Pewne cywilizacje mają jakieś swoje, e, powiedzmy, no, klasyczne, e, klasyczne cechy, e, które e, w, w jakiś tam sposób e, uprawdopodobniają pewne warianty, tak? Czyli rzeczywiście wierzę w to, że, znaczy no uważam, że każde społeczeństwo jest bardzo plastyczne, w związku z tym wszystkie warianty, jest nieskończona ilość wariantów, jakie to społeczeństwo może przybrać, natomiast pewna kultura, to co ludzie nabywają w, w, w procesie, tutaj taki, nie wiem, czy są socjologowie na sali, ale w procesie socjalizacji, tak, poprzez edukację, poprzez wychowanie w rodzinie, poprzez media, poprzez cały kontekst społeczny nabywają pewnych cech czy pewnych tendencji i to uprawdopodabnia pewne systemy polityczne. No, jeśli spojrzymy na Azję Wschodnią, to właściwie, właściwie nigdzie tam nie doszło do demokratyzacji, gdzie nie, nie byłby motorem, motorem tych zmian nie byłby rząd. Jeżeli, nie wiem, no, dojdziemy do takich e, krajów jak Tajwan nawet, który powiedzmy, że jest temu ideałowi najbliższy, czy Korea Południowa, e, czy Japonia, no to motorem tych zmian, czy te zmiany nigdy nie szły oddolnie. E, tak, więc pewne rzeczy można jakby zaobserwować i ja uważam, że mm, jeżeli rzeczywiście prawa człowieka czy demokracja jest uniwersalna, to uważam, że w takim razie nie trzeba w to interweniować, bo prędzej czy później to się po prostu stanie samo. Gorzej uważam, że ostatnia dekada pokazała, że, że takie interwencje rodzą tragiczne skutki, wręcz tak jak w Afganistanie i w Iraku. Nie wiem, czy oglądaliście ostatnio, oglądałem film, zapomniałem tytułu, film, Sko- film Skolimowskiego Essential Killing, tak, o człowieku został wywieziony z Afganistanu gdzieś, nie wiem, na Mazury albo na Podhale, nie wiem gdzie, i tam uciekał.
Essential Killing.
No film taki sobie, no ale przynajmniej ja nie jestem jego jakimś wielkim fanem. Natomiast pokazuje pewne, pewne zjawisko, no, że jeżeli ta demokracja miała zadziałać, no to dlaczego nie zadziałało talibów, czy dlaczego nie zadziałało w Iraku, jeżeli tam pojechaliśmy interweniować, wysłaliśmy